Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. Witam się z Żabką. Dzień dobry, Żabko.
Dzień dobry.
Dzisiaj mi będziesz pomagać, wiesz, Żabciu? Ponieważ zostaliśmy zaproszeni do challenge'a, do wyzwania przez Łukasza z kanału Łukasz Wiśniewski. Sprzątamy naszą najbliższą okolicę, ale można oczywiście nie tylko naszą najbliższą okolicę posprzątać, ale także gdzieś tam dalej pojechać i posprzątać, ale my dzisiaj skupimy się na naszej najbliższej y, okolicy. No to co, żeby nie przedłużać, przechodzimy do wyzwania, tak? No to co, zbieramy się, Żabko. Tu myślałem, że w tym rowie będzie coś leżało, no ale jest czysto. No nic, trzeba iść dalej. O, jest pierwsze coś, zgarniamy to. Hopla, i tam jeszcze kawałeczek widzę. Żabko, żebyś się tylko nie poparzyła. Dobra, jest. Dobra, zgarniamy do wora.
I tam jeszcze jeden.
A, jeszcze jeden. Dobra, no to bierzemy. O, właśnie. Yeah. A tutaj mamy chyba coś jeszcze posylwestrowego. O, widzisz, jakieś sztuczne ognie. Dobra, żaba, idziemy dalej.
Tak.
Dobra, żabciu, mamy coś większego. Dobra, buteleczka. Dobra, papier.
Papierek.
Aha, papierek. No i co?
Idziemy dalej.
Idziemy dalej, bo tutaj na razie już nic nie widzę więcej. Jest super, żabciu, co?
Tak.
Pogoda nam dopisała, jest ponad dwadzieścia stopni Celsjusza, słońce świeci. Gdzie jest słońce? O, tam jest słońce. No i co? No szukamy dalej, ale muszę powiedzieć, że to jest naprawdę, nasza okolica to jest naprawdę czysta okolica, ale jeszcze na pewno coś znajdziemy. O, dorwałem buteleczkę. Oj, ty, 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 ty maleńki, ty niedobry, ty. Dobra, wrzucamy cię. Wrzucaj, a ty.
Idziemy dalej. Tu mamy jeszcze cztery paczki.
Cztery paczki mamy? No, tutaj jest, sypnęło jak z, rogi, z rogu obfitości, żabciu. No, wrzucamy.
Tak.
Hopla. Raz, dwa, trzy i cztery.
A tu jest cztery.
Popatrzcie tam, coś nam się tam błyszczy. Ale jak my możemy do tego dojść, jak tutaj jest woda? A, to będzie ciężka przeprawa. Napaliłem się na tamtą puszkę, którą widzieliście i musimy tam dotrzeć, tylko na razie nie wiem, jak tam dojść, ale chyba tam jest przejście, popatrzcie. Okej, dobra.
No tata, idziemy tak i potem tak.
No to tam idziemy. No, przeszliśmy na drugą stronę i właśnie chcę wam zobaczyć, pokazać tą puszkę. Popatrzcie. <laughs> Haha, to jednak nie puszka, żabo. No, trzeba wrzucić. Jakiś papierek po chipsach.
Nie.
No.
Nie po chipsach.
A po czym?
Po czymś, poczekaj. Ja muszę wiedzieć. Krzyk?
No, patoszy chyba to. To chips.
Tak. Chips.
Dobra, my już siedzimy na ławeczce, to znaczy ja siedzę, żabcia tutaj stoi. No troszeczkę zebraliśmy, może nie bardzo dużo, ale mimo wszystko trochę jest. Przeszliśmy całą tą okolicę, no i muszę przyznać szczerze, że naprawdę nie było aż tak źle, ale jak nauczymy to pokolenie, to już przyszłe pokolenie na pewno nie będzie musiało brać udziału w takim challenge'u. No to co, my się powolutku będziemy żegnać. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Podziękowania dla Łukasza za to wyzwanie. No i do wyzwania zapraszam wszystkich chętnych, którzy po prostu chcą wziąć udział. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!